Dzieło o wielkiej doniosłości. Troska o rodzinę. Z okazji setnej rocznicy istnienia Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny papież Jan Paweł II wystosował list do uczestników 10. Kapituły Generalnej. Papież docenił w nim to, że misjonarze zajęli się kompleksem problemów rodziny, która posiada pierwszorzędne znaczenie dla Kościoła i świata, gdyż rodzina jest podstawowym elementem społeczeństwa, jak i podstawową komórką życia Kościoła. Ojciec Święty stwierdził, że poprzez wzór Świętej Rodziny z Nazaretu misjonarze Świętej Rodziny od chwili założenia zgromadzenia zaznajomieni są z tym stanem rzeczy. Przypomniał liczne zagrożenia współczesnej rodziny i zachęcił do ponownej refleksji nad podstawami naturalnych i duchowych wartości, które są właściwe człowiekowi z racji stworzenia. Następnie zwrócił się z apelem, by przy całym poszanowaniu własnego charyzmatu zaliczyć duszpasterstwo rodzin, tak bardzo dziś naglące, do podstawowych zadań zgromadzenia. Stulecie zgromadzenia w 1995 roku było okazją, by podjąć wysiłek zrealizowania dojrzewającego w okresie posoborowym charyzmatu zgromadzenia, którym była troska o rodzinę. Zainteresowanie rodziną pojawiło się wraz z nazwą zgromadzenia, ale też z wydaniem w 1904 roku Posłańca Świętej Rodziny, to jest miesięcznika dla rodzin katolickich. W pracy pisarskiej ksiądz Jan Bertier zwracał się do matek chrześcijańskich, mężczyzn pełniących rolę męża i ojca, do młodych osób szukających swojego miejsca w życiu, a także do dzieci, które mogą być apostołami wobec swoich rodziców. W ostatniej książce Kult i naśladowanie Świętej Rodziny zawarł kwintesencję świętorodzinnego rysu duchowości chrześcijańskiej, spisanej rok przed śmiercią.
Misji przybliżenia rodzinom wzoru świętej rodziny ksiądz Jan Bertier poświęcił się do końca i pozostawił ją swoim duchowym synom w testamencie. Na uwagę zasługuje jego obrona godności człowieka, która wynika z faktu stworzenia na obraz i podobieństwo Boże i powołania do osobistej relacji z Bogiem. Ukazuje powołanie człowieka do świętości wpisane w codzienność życia. Bardzo podkreślane dzisiaj w Kościele przedstawienie rodziny jako domowego Kościoła już wówczas widział ojciec Bertier. Widział potrzebę zreformowania rodziny poprzez ukazanie przykładu świętej rodziny, która jest lekarstwem na wszystkie duchowe dolegliwości.